Po 6 latach nieobecności znów wylądował na ziemi.
Wróciłeś i wszyscy są szczęśliwi.
To nie do końca prawda.
Zginą miliony ludzi, miliardy. Superman nigdy...
Siły ciemności nabrały niebywałej mocy. Chcą zadać ludzkości ostateczny cios. Przed przybyszem z Kryptona najcięższa z bitew. Kevin Spacey, Brandon Routh, Kate Bosworth. Superman Powrót. W nowy rok o 20:35 w TVN.
He's building an army. I can't let that happen. This is it. Come on.
Tron Dziedzictwo w kinach.
Tradycyjnie mam już dość. Tyle płacę za samo OC, ale łatwo to zmienić. W AXA Direct w cenie tradycyjnego OC dostanę OC i AC w pakiecie. Zadzwoń 19522. AXA Direct. Więcej niż standard.
Za fenomenalne ziemniaki na wczorajszym obiedzie nowoczesny smartfon dla pana Ryszarda.
Dziękuję.
Ten wyjątkowy telefon za idealną wymianę ręczników dla pani Krystyny.
Zawsze znajdzie się powód, żeby nagrodzić swoich pracowników i siebie. Sprawdź Wyprz w Plusie. Teraz w taryfach dla firm nowoczesne modele w wyjątkowo niskich cenach. Plus dla firm.
A ten Samsung Galaxy S dla mnie. Za troskę o pracowników.
Z czerni wyłonił się początek. Czarny to żywioł, pierwotny instynkt. Moja tajemnica, moje miejsce. Czarny to nie kolor, czarny to siła. Power's Black.
Słyszysz mnie? Poczekaj. No jest. Mam Szymona!
A tu Kuba!
Tu jest Polska!
A u mnie też Kuba! Dla wspólnej!
Dzień dobry, Toronto.
Dzień dobry. Dzień dobry, TVN.
Jest dobrze. Wszystko gra.
Takie są fakty, proszę państwa.
Jesteśmy za granicą. Z Polski nadajemy najlepsze programy TVN. I TVN to twoja polska telewizja. Zadzwoń do nas i dowiedz się więcej. Japończycy chcą zadać ostateczny cios.
Naszą jedyną szansą na zwycięstwo jest atak na Midway. To samobójstwo.
Jeśli zniszczą amerykańską flotę, będą niezwyciężeni.
Alarm bojowy.
Jedna z największych bitew morskich II wojny światowej. Henry Fonda, James Coburn, Toshiro Mifune. Bitwa o Midway. W czwartek o 21:30 w TVN. Dziewczyna z domu dziecka, szalona bokserka oraz bogaty i ustatkowany biznes.